Yo, siemanko, witam się z wami. No w końcu wróciłem do swojego gniazda i można z niego przygotowywać podsumowanie newsów z minionego tygodnia, więc już bez zbędnego przedłużania zostawcie suba na ITHardware, a my lecimy z podsumowaniem minionego tygodnia. I chyba najważniejsza takie informacja nasza krajowa jest taka, że legendarny I E M Katowice kończy swoją działalność w Katowicach i przenosi się do Krakowa. Po tym jak najpierw był o, odbywał się w Hanowerze w latach dwa tysiące siódmy dwa tysiące dwunastym, potem od dwa tysiące trzynastego aż dwanaście lat do dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Katowicach, a teraz się przenosi do Krakowa, pewnie też na dłuższy okres czasu. Prezydent Krakowa chwalił się, że jest to wieloletnia współpraca, natomiast wydaje mi się, że na pewno pierwszy event będzie testowy. Czy on w ogóle wypali, czy się dobrze sprzeda i tak dalej. Natomiast trzeba podkreślić, że I E M to jest jednak wydarzenie bardziej międzynarodowe już w tym momencie niż takie stricte polskie. Bardzo dużo ludzi z całego świata zjeżdża się na I E M, em, na same zawody, prawda, na C S A, bo on jest najważniejszą częścią, chociaż dla nas pewnie takiej części komputerowej jest to istotne też, em, prawdopodobnie Expo, przynajmniej dla mnie, bardzo istotne. Tak czy inaczej, sama impreza jest bardzo międzynarodowa. No i takie miasto jak Kraków może przyciągnąć chętniej, mm, ludzi, no bo pomyślą sobie, a nuż zwiedzimy jeszcze. No bo zwiedzanie Katowic do najciekawszych raczej nie należy, chyba że się bardzo mylę, to wtedy mnie poprawcie w komentarzach. E, Katowice nie są złe, ja Katowice jako miasto bardzo lubię, natomiast no, nie są turystycznie tak ciekawe jak Kraków, no nawet nie dorastają Krakowowi do pięt pod tym względem, mm, pomimo tego, iż samym miastem są bardzo fajne. E, no cóż, jest to zamknięcie jakiegoś rozdziału w historii I E M-ów i otworzenie nowego. Ja jestem go bardzo ciekawy, jak ten nowy I E M się sprawdzi. E, no i może w końcu będę w Tauron Arenie Kraków po tych kilku latach od jej wybudowania, bo będzie naprawdę dobry powód. Dobra, teraz szybko lecimy z następnymi. Paradoks sankcji. E, U S A chciało przyblokować Chiny sankcjami, żeby się tak szybko nie rozwijały i, e, gospodarczo już dogoniły Stany Zjednoczone i teraz jeszcze tylko technologicznie brakowało, e, więc, e, dlatego zaczęli wprowadzać sankcje. Natomiast paradoks jest taki, że dzięki tym sankcjom Chiny zaczęły swój własny, em, ekosystem technologiczny rozwijać i pchać do przodu. Jeszcze w dzisiejszym podsumowaniu będą dwa takie newsy pokazujące, jak Chiny zaczynają dążyć do wyprzedzenia Zachodu też technologicznie. Są nadal bardzo daleko za firmami zachodnimi, no ale jednak coraz, coraz bliżej. E, między innymi przez to, że pokazali pierwszy chip w pięciu nanometrach. Chodzi tu o Huawei i ich nowe układy Kirin. No jest to coś, co szokuje troszeczkę Zachód, no bo Zachód ok, przechodzi już, te firmy amerykańskie przechodzą na dwa nanometry, natomiast w pięciu nanometrach są choćby aktualne R T X serii pięć tysięcy, więc Chińczycy już mogą produkować układy z taką samą, że tak powiem, technologiczną sprawnością, jak obecnie układy do R T X-ów serii pięć tysięcy. Nieźle. Moim zdaniem całkiem, całkiem nieźle się rozwinęli. Stany Zjednoczone już nie tylko zaczynają ulegać Chińczykom, chociaż to do uległości to jeszcze daleko, to zaczynają też zazdrościć Europie w kwestii cen kart graficznych. To jest coś, co ja mówiłem na jednym ze swoich filmów, żebyśmy się my sankcji nie bali, bo sankcje na elektronikę dotkną raczej Stany Zjednoczone. Jedyne co, to my możemy dostać rykoszetem, że te firmy w Stanach Zjednoczonych, żeby jakoś to sobie skompensować, zaczną nas obciążać globalnie większymi kosztami. Na razie jednak tak się nie dzieje. Koszty w Stanach są wyższe ze względu na niepewność, bo te sankcje to nie wiadomo, czy one są, czy ich nie ma, kiedy będą, a jak będą, to jakie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w Europie jest chill i em, ceny kart graficznych pospadały już takie pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, to nawet dzisiaj widziałem poniżej dziesięciu, nie, wczoraj to było poniżej dziesięciu tysięcy złotych, więc no to są ceny, o jakich w Stanach na razie mogą sobie pomarzyć, więc tak jak zazwyczaj to my myśleliśmy i mieliśmy takie wrażenie, że u nich jest taniej, jeżeli chodzi o elektronikę, no to teraz u nas jest taniej. No i będzie też tańsze iPhony u nas będą, bo Trump będzie się mścił na Timie Cooku i zamierza wprowadzić dwudziestopięcioprocentowy podatek na smartfony. Głównie dlatego, że Tim Cook nie pojechał z nim do Abu Dhabi. Kurde, Trump jest strasznie próżnym człowiekiem. Jest tak próżnym człowiekiem. Polecam wam tutaj dokument o Trumpie na kanale Ciekawe Historie, gdzie pokazuje, jak Trump bardzo mocno i bardzo osobiście traktuje jakieś zniewagi, które on uzna za zniewagi. I to nie jest kwestia tutaj, że moja wypowiedź jest w jakikolwiek sposób nacechowana politycznie. To jest stwierdzenie pewnego faktu osobowościowego, który będzie wpływał na technologię, bo technologia jest z geopolityką bardzo mocno powiązana. No i tutaj taki Trump poczuł się urażony, narzekał na Tima Cooka i teraz rynek smartfonów może się mieć gorzej. No a rynek smartfonów w Stanach Zjednoczonych to, to tak naprawdę jest głównie yy, Apple. No wiadomo, tam są też obecne inne marki, natomiast no one równie dobrze radzą sobie na, że tak powiem, w reszcie świata. A produkcja iPhone'ów w Stanach Zjednoczonych to jeszcze gorsze niż ta taryfa dwudziestopięcioprocentowa, bo one wtedy będą jeszcze droższe. Chociaż wydaje mi się, że Tim Cook podchodzi do Trumpa w ten sposób, że ziomek, to jest twoja ostatnia kadencja, za pięć lat cię nie będzie, a Apple będzie jeszcze za sto lat istniało, więc możemy przełknąć te pięć lat problemów związanych z Trumpem, no bo Apple to moloch, którego praktycznie ubić się nie da. Jeżeli Trump zdecyduje się dźwignąć ceny, co wpłynie na cenę iPhone'ów, to nawet najbardziej zagorzali e, fani Trumpa i wyborcy się oburzą, bo to jest taka cena, która dotknie ich szybko i bardzo boleśnie i też bardzo widocznie te wzrosty cen będą, e, będą odczuwalne. No teraz pytanie, jak wtedy to zostanie rozegrane pod takim względem pokazania, kto tutaj jest winny, ale nie będziemy się na tym skupiać. Z kolei OpenAI nie ma najmniejszego problemu z inwestowaniem w Stanach Zjednoczonych. Zresztą Apple też nie. Apple zapowiedziało pakiet chyba inwestycji w wartości pięciuset miliardów dolarów, więc pół biliona chcą wydać na zainwestowanie w infrastrukturę w Stanach Zjednoczonych. No i podobnie z OpenAI, które razem z SoftBankiem tworzy konsorcjum budujące największe centra danych na świecie pod względem takiej pojedynczej infrastruktury odpowiedzialnej za jedną funkcjonalność, a mianowicie za czata G P T, czy też za całą sztuczną inteligencję OpenAI. Będzie się to nazywać Stargate i właśnie ma pochłonąć też pięćset miliardów dolarów i ma tam być około czterysta tysięcy układów Nvidia G B dwieście, więc Nvidia liczy tylko pieniądze, oni tylko liczą, oni więcej nie potrzebują, oni liczą, ile to będzie hajsu z tego wszystkiego, masakra. Gabe, znacie Gabe'a, to ten ziomek od Valve i od Steama, no to on sobie założył taką firmę jak Neuralink Elona Muska i to już lata temu. Starfish Neuroscience to się nazywa, jest to startup założony przez Billa, co ja mówię, Gabe'a Newella i pokazali w tym momencie pierwszy swój interfejs mózg, mózg, nie wiem, świat zewnętrzny, jakby to powiedzieć, albo mózg, mózg komputer, tak, chyba o to chodziło, że to mózg komputer to jest dobre określenie tego interfejsu. Takie interfejsy mają już co najmniej dwie firmy na rynku i dlatego też wybrałem tego newsa, który pokazuje, że idziemy w kierunku właśnie takich rozwiązań i że to nie jest tylko rzecz science fiction, to będzie dostępne też dla nas w mniej lub bardziej odległej przyszłości. Niesamowite, rozwalające wręcz mózg i to mózg dosłownie. A tutaj na przykład też coś, co rozwaliło mi mózg, tranzystor, który pracuje tysiąc razy szybciej niż obecne tranzystory, z szybkością nawet petaherca. To jest petabajta, chciałem powiedzieć, ale petabajty już mamy.
Natomiast petaherca, no i to jest coś, co pokazuje, że niekoniecznie musimy zmieniać paradygmat tworzenia procesorów. Kwestia jakby, znaczy no to jest trochę zmienienie paradygmatu tworzenia procesorów, no bo mamy tutaj ultra cienki grafen, znaczy grafen jest zawsze tak samo gruby, to jest grubość jednego atomu węgla. Co ja gadam, ultra cienki grafen? Grafen i e, na bazie grafenu i światła jest zbudowany ten tranzystor, w sensie światło służy tutaj do przełączania, a tak naprawdę wzbudzania stanu energetycznego elektronu, żeby mógł on przejść przez barierę potencjałów, którą tworzy grafen. I tutaj odkryli, że takie przerzucenie, czyli zmiana bariery, zmiana przejście przez barierę, barierę potencjału, czyli tunelowanie kwantowe elektronu można wywołać bardzo krótkim impulsem światła w tym materiale i wynosi to sześćset trzydzieści osiem atosekund, czyli jedna kwintylionowa sekundy. Bardzo, bardzo mało. Atosekunda to jest bodajże chyba do minus piętnastej e, taka wartość. Do minus dziewiątej to jest nano, potem jest, e, nie, mikro jest większe od nano. Dobra, nie będę się teraz wchodził w jednostki S I, ale, ale to jest chyba do minus piętnastej albo później do minus siedemnastej. Nie wiem, nie jestem pewny. Tak czy inaczej, dzięki temu można byłoby szybciej przetwarzać dane. No do, to do petahertz. Petahertz. Teraz mamy gigaherce i mogłyby być petaherce na takich procesorach. Oczywiście jest to na razie w fazie badań, ale moim zdaniem no to jest jedna z tych przyszłości, czy też możliwych przyszłości, które zobaczymy za jakiś czas. Czy osiemdziesiąt plus Ruby to jest jakiś, jakaś przyszłość zasilaczy? Niekoniecznie. Rubinowy certyfikat osiemdziesiąt plus. osiemdziesiąt plus samo w sobie bardzo mocno traci już na znaczeniu. Nie jest to taki certyfikat z taką siłą i z taką renomą, jak to było kiedyś. W tym momencie jest on raczej z przymrużeniem oka traktowany, natomiast nie zmienia faktu, że wypuszczają nową certyfikację rubinową, ponad tytanem ma ona stać i wynosi jej sprawność dziewięćdziesiąt sześć i pół procent, czyli pół procenta więcej niż sprawność tytaniczna osiemdziesiąt plus. Ot taka ciekawostka. Intel z kolei wygrywa z patentowym trollem. Jest taka firma Fortress Investment Group, to jest firma, która regularnie pozywa duże korporacje i żąda od nich milionowe czy też miliardowe odszkodowania, jak w przypadku Intela, za naruszenie praw patentowych. To jest taka firma troll, która poskupowała swego czasu jakieś mniejsze firemki dysponujące jakimiś patentami i teoretycznie, które teoretycznie można byłoby wy-, wykorzystać do pozwania innych firm o naruszenie praw patentowych i skrupulatnie od lat pozywa różne firmy. Tym razem Intel wygrywa i na razie odrzuca od siebie widmo płacenia jakichś kar za złamanie patentowych praw.
Z kolei też Intel, bo nadal zostajemy przy nim, poprawia wydajność procesorów Ultra dwieście, a konkretnie dwieście V, czyli tych jednostek laptopowych, a konkretnie kart graficznych, czyli to, do czego Intel nas bardzo mocno przyzwyczaił, że kolejne sterowniki, kolejny wzrost wydajności na ich kartach graficznych. Bardzo fajnie to robią, no bo przecież nie donosimy ani o A M D, ani o Nvidia o tym, że kolejne sterowniki poprawiają jakoś znacząco wydajność kart graficznych, a tutaj tak jest. To dobrze czy niedobrze? To nie jest tak, że dobrze, że niedobrze. Dobra, nie będę powtarzał tego mema. Tak czy inaczej, no z jednej strony moglibyśmy pomyśleć, że niedobrze, bo Intel kiepsko zoptymalizował już na starcie karty graficzne, a z drugiej strony może dobrze, bo optymalizuje je cały czas. Optymalizowali też G T X dziewięćset siedemdziesiąt moderzy z Brazylii. I to już nie pierwszy raz oni coś takiego robią. Tym razem na dziewięćset siedemdziesiąt, który przerobili z czterech gigabajtów, a właściwie z trzech i pół, jak pamiętamy tą aferę, na osiem gigabajtów, podmieniając kości pięćset ramowe na jedno gigabajtowe. No i co się okazuje, że w starszych grach nie robi to jakiejś większej różnicy, natomiast w nowszych nawet dwadzieścia do czterdziestu procent zyskiwała ta karta względem poprzednika, znaczy w takiej bazowej wersji. Wow, niesamowity to jest efekt i pokazuje, że nowe gry no żrą ramu aż miło i trzeba kupować karty z większą ilością pamięci V RAM. Obiecywałem Wam, że wspomnę jeszcze o chińskich krokach rozwojowych, które troszeczkę są implikowane przez sankcje. No to trzecia firma, True G P U, która wyrosła obok chyba tam Moore Threads i Biren Technology na fali tych zapotrzebowań przez Chiny i spowodowanych oczywiście sankcjami nakładanymi przez Stany Zjednoczone, no i też kryzysem półprzewodnikowym w trakcie kowida. No i zamierzają zaprezentować kartę o wydajności czterdzieści sześćdziesiąt, natomiast dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. I mówiąc o wydajności, mówimy tu o wydajności teoretycznej i raczej takiej benchmarkowej, bo w grach to ni hu hu nie będzie wydajności czterdzieści sześćdziesiąt i wiemy na przykładzie Intela, jak ciężko stworzyć dobre sterowniki do grania. I czy Chiny tracą na znaczeniu w związku z tym, że tak takie słabe karty muszą sami dla siebie produkować? Yy, no, nie o tym mówimy, bo mówimy o znaczeniu dla Nvidii. No i dla Nvidii to tak naprawdę może troszeczkę straciły, czy też jakby, znaczy dla Nvidii to bardzo dużo znaczą, bo Nvidia chciałaby tam sprzedawać, ale to pokazuje nie do końca, że jest, są Chiny potrzebne Nvidii, bo Nvidia notuje kolejne rekordowe zyski. Co kwartał Nvidia ma praktycznie rekordowe zyski. Tym razem czterdzieści cztery miliardy przychodów. To jest abstrakt.
Natomiast to jest i tak niższy zysk niż przewidywano per akcja, bo to jest osiemdziesiąt jeden centów, a dziewięćdziesiąt trzy byłoby, gdyby było przewidywane, a gdyby Chiny były dostępne i nie były objęte sankcjami, to aż dziewięćdziesiąt sześć centów per akcja by Nvidia zarobiła. E, tutaj taka ciekawostka, bo wyszedł, wysz-, wyciekły, czy też ktoś znalazł prototyp R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, który miał aż cztery złącza <laughs> szesnastopinowe, czyli sumarycznie można, można było dostarczyć do tej karty dwa tysiące czterysta watów. Co ciekawe, trzeba było to robić z dwóch połączonych ze sobą zasilaczy, bo nie ma zasilaczy z taką ilością wtyczek szesnastopinowych na rynku. E, po co taka ilość wtyczek? Oto prototyp. Różne rzeczy mogły być na nich testowane. Na pewno nie były to testy pod, czysto pod G P U, znaczy mogły to być testy pod układ graficzny, czyli jakieś wygrzewanie go, przeciążanie czy coś takiego, natomiast nie był na bank planowany nigdy układ graficzny, który pobierałby prawie dwa i pół kilowata prądu. To jest chora ilość prądu, praktycznie jakbyście mieli czajnik włączony przez cały czas. Rachunki za prąd wywaliłoby pod kosmos. E, a ja zawsze jestem zdania, że no jednak te rachunki za prąd są pomijalne, jeżeli mówimy o używaniu komputera, bo zazwyczaj jednak to jest rząd kilkudziesięciu, kilkunastu złotych miesięcznie, przy takich najbardziej wydajnych jednostkach powyżej stu, dwustu złotych. No może dobijać do dwustu złotych, jeżeli bardzo, bardzo dużo z niego bardzo często i bardzo obciążony korzystamy i wtedy to już jest niebagatelna kwota, ale zazwyczaj jest to kilkadziesiąt, kilkanaście złotych. No a w przypadku dwóch i pół kilowata, no to to już byłoby te ładne kilkaset złotych, zwłaszcza jakbyśmy często korzystali na maksa. No i być może w tym prototypie zabrakło właśnie tego, czyli co to jest? Bezpiecznik na każdą linię zasilającą we wtyczce szesnastopinowej. Koleś sam sobie zrobił takie rozwiązanie. Po prostu każda linia ma swój bezpiecznik. Jeżeli nagle by któraś z linii uległa uszkodzeniu, to wiemy, że na pozostałe linie zostanie rzucona większa ilość prądu. Jeżeli ona zostanie rzucona, przepali się bezpiecznik, co pociągnie za sobą taką kaskadową, kaskadowy efekt, że poprzepalają się wszystkie bezpieczniki, odcinając zasilanie od karty graficznej, co jakby zapobiegnie stopieniu się złącza i innym ewentualnym skutkom. I to jest bardzo dobry ruch. Coś takiego powinno być natywnie w tych wtyczkach montowane. Ja bym się czuł wtedy spokojniej. No i dalej, zostając przy Nvidii, mamy procesor A R M, A R M, który ma być we współpracy z Mediatekiem i karta zintegrowana w tym układzie S O C o wydajności R T X czterdzieści siedemdziesiąt. Tyle, że to na razie za bardzo o tym nie wiemy. Ja liczyłem na to, że dowiemy się na Computexie więcej i zostanie to rozwinięte i wręcz pokazane, a nawet zapowiedziana data premiery.
Ale na razie można spekulować, że będzie to raczej końcówka tego roku i już przed wakacjami nie zobaczymy tego, ale może dostaniemy jakieś przecieki, więc obserwujcie i wtedy Wam o nich powiemy. Cały czas Nvidia, Nvidia i już, e, e, już końcówki ich newsów, bo nowy tryb D L S S, e, który no, ma być jeszcze lepszy niż tryb um, High Performance, czy też um, ten najwyższy tryb, e, wiecie, który stawia na wydajność. Nazywa on się High Performance. Um, czekaj. Tak, High Performance się nazywa, bo już myślałem. I skaluje rozdzielczość naprawdę wysoko. Dla niektórych, dla niektórych testów w Wiedźminie na przykład wynik, czekajcie, damy Wiedźmina i mamy tutaj D L S S cztery P, D L S S cztery High Performance i Ultra Performance. I dla niektórych, dla niektórych gier, między innymi właśnie dla Wiedźmina, wygląd gry był lepszy nawet niż natywna rozdzielczość. Przecież tak dziwnie rwie ten obraz, ale tutaj ten High Performance jest niezły, a tutaj mamy Ultra Performance. No ciekawie, ciekawie się to wszystko prezentuje, ale już olejmy tą Nvidię, przejdźmy do Ryzenów dziewięć tysięcy, które płoną, więc nie bagatelizujcie e, aktualizacji BIOSu, zwłaszcza na ASRockach. No bo to właśnie ASRock przyznał się, czekajcie, nie to, nie to, nie to, nie to, tak. ASRock przyznał się, że jest to jego wina, jeżeli chodzi o spalone układy dziewięć tysięcy. Pomimo tego, że od jakiegoś czasu przerzucał się troszeczkę z A M D e, ASRock, że to nie, że to nie oni, że to tak, że to może wina procesorów, a e, no wina jest taka jak kiedyś e, wina Asusa. Nie wiem, czy pamiętacie, ale to było na procesorach Intela, co prawda tam nic nie płonęło i chyba o, o, jakby nic się nie działo, ale był taki błąd na płytach Asusa, że automatyczny overclocking narzucał tak chore napięcia na procesor, że to było wręcz no, nie do pojęcia i na takiej granicy usmażenia procesora. No i tutaj wygląda na to, że płyty ASRocka robiły to z Ryzenami serii dziewięć tysięcy. No i ASRock bierze na siebie winę za tę awarię. E, no, to jest, to jest, to jest bardzo dobrze, miło z ich strony. Miejmy nadzieję, że z tymi procesorami, które już uległy awarii, no to coś zrobią, poprawią, wymienią, naprawią. Tak czy inaczej, aktualizujcie BIOS, jeżeli macie ASRocki pod A M D, no bo ma on i ten najnowszy BIOS naprawiać. E, takie coś. E, no i na samym końcu Switch dwa i jeszcze będzie później Wiedźmin czwórka.
I tryb V R R, czyli no, dynamiczne dostosowanie, um, czekaj, to się, jak to się inaczej? Variable Refresh Rate, czyli dynamiczne dostosowanie odświeżania ekranu ma działać tylko w trybie przenośnym konsoli. Dla mnie to jest całkiem oczywiste, dużo łatwiej to kontrolować, kiedy macie bezpośrednio ekran podpięty pod płyt-, płytkę P C B. Tam jest takie śmieszne złącze H M I, nie H M I, to się nie nazywa H M I, jakoś inaczej, ale jest to taki troszeczkę cyfrowy odpowiednik, cyfrowy, co ja gadam. No jest to odpowiednik konektorowy DisplayPorta, mniej więcej, e, natomiast jest to dużo łatwiejsze niż przez podpięcie zewnętrzne, które w przypadku Switcha będzie po H D M I, e, no i tam już tą technologię nie dałoby się tak łatwo kontrolować. Jest to oczywiście technologia dostarczana głównie przez Nvidia. No i na samym końcu Ciri, Ciri, e, która została wybrana na główną bohaterkę czwartej części Wiedźmina już dziesięć lat temu. To była decyzja podjęta jeszcze przy, yy, w momencie premiery Wiedźmina trzy. Ani trochę mnie to nie dziwi. W sensie jakby to był taki naturalny kolej rzeczy. Pamiętam, jak po premierze Wiedźmina trzy rozmawialiśmy z ziomkami na ten temat. No i oni też tak stawiali, że to będzie jednak Cirilla. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Dzięki wielkie. No i co? Widzimy się w kolejnym podsumowaniu już za tydzień. Miłego dnia, nocy, wieczoru, kiedykolwiek to oglądacie, Wam życzę i do zobaczenia. Cześć!